To postawię.
Dobra, lecimy tak. I damy sobie tutaj, o,
Jak to nie łapie?
Łapie.
kobel na razie.
Wagonik z hopperem łapie, o to chodzi. Tylko hopper nie.
Okej, i trzeba zrobić teraz tego bałwana i dać mu imię.
Dobra, teraz to mi wszystko plany pozmieniało.
To musi dziwię, dlaczego takie te tory robisz.
O, idealnie. <laughs> Idealnie. Okej, ja już nazwałam bałwana.
A jak?
A nie powiem, musiałbyś, musiałbyś zobaczyć.
Pewnie Marcin.
No może, <laughs> nie, może.
Kogo to jest koń na wyspie?
Yy, pewnie.
To by był obvious.
Ermywo.
Weź, bo mu prawie konia zamordowałem.
Jeden złoty.
No i jest bałwanek, mamy bałwanka.
Miłego wieczorku, Rea.
Ładnie.
Zobaczcie tutaj. Patrzcie tutaj, jest bałwanek Mercek, zobaczcie. I on chce mu krzywdę zrobić. Zobaczcie, jak się uśmiecha. Trzeba pilnować, żeby mu nikt krzywdy tutaj nie zrobił.
Oglądaliśmy na Nintendo głośniej.
Właśnie dlatego Mercek bałwan.
Tak? Weź na mojego streama na Discordzie.
To zrobimy głośniej trochę.
Na twojego streama na Discordzie?
Tak.
No, brzmi niepokojąco. Co on tam robi? Nie jesteś chyba w mojej bazie, prawda? I nie jesteś w żadnej bazie, prawda?
Wejdź na Discorda lepiej.
Nie, ja wracam do bazy, ja się boję swojego bałwana.
Oj, wejdź na Discorda, masz pięć sekund.
No nie, no poczekaj, ja, mój nawet mi się Discord tak szybko nie włączy.
Raz, dwa. Ora.
Co ty robisz? Foka to. Gdzie ty tu jesteś?
Krzyczą. Teraz spoko, nie? To dobra, to elegancko.
No nie, no zostaw go! Z- zostaw go, zwyrodnialcu!
Chyba bałwana Marcin morduje.
Zostaw, zostaw, powiem wszystkim widzom, że zabiłeś mojego bałwanka.
Ty, a no ja, Marcin, jak mu dasz nożycami na łeb?
Zostaw, zostaw go!
Marcin, jak mu dasz nożycami na łeb, to mu obetniesz czub dynię, jak chcesz.
Ale ja już obcięłam i on się tak fajnie cieszy. On jest taki uśmiechnięty.
Jak ty go teraz wyciągniesz z tej wody?
Nie wiem.
Czy ty mi naprawdę zabudowałeś portal?
O kurde.
Jak ja mam się z tego wydostać teraz?
Koleg, wejdź na streama na Discordzie.
Czekaj.
Pomocy, jak ja mam się z tego portalu <laughs> wydostać?
Pokaż na live.
Czekaj.
Co ty zrobiłeś z moim bałwankiem?
Już wam pokazuję.
Zostaw, idź stąd, zwyrodnialcu.
A jak pływa?
Jak pływa? Zostawcie mojego bałwana w spokoju.
Jak się cieszy.
Ja.
Co jest? Po co robi? Przecież <laughs> Przecież kamień
Oj, chyba
Już wam
wyrzucony.
macela.
No nie?
pokazuję, co się, co się dzieje. Czekaj, czekaj, Marcin.
Jezu, zostawcie mojego bałwana.
Spokojnie, jest bezpieczny.
Zobacz, zobaczcie.
Znaczy, no nie wiadomo, jak wyjdzie z wody.
Marcin zabrał bałwana.
Ty naprawdę mi chatę zakoblowałeś? I mój bałwan.
Czekaj.
Było go nazywać, M R C? To co teraz, Sandra, z tym bałwanem?
Jak to teraz? Cyk, cyk.
Jestem na
No,
O.
głębokim gruncie.
oddaj go na miejsce, no proste.
Patrzcie.
Że jest wszystko jasne, co zrobić z tym bałwanem.
No to naraz jeżdżam z tym bałwanem.
No nie, no oddaj go.
Ty dawaj go do nas. Transportuj go do nas.
No nie!
Nie wiem, jak go wyciągnąć z tej wody.
Ty, a wiesz, że jak go do wody to, to on chyba umrze.
Oj, Sandra, jesteśmy na głębokim gruncie. <laughs> Ja bym uważał tutaj teraz.
Ja tylko mam, bo wszyscy już skończyli, wiesz, bo długo też mieli.
Oj, będzie strzelane. Uważaj, żeby w bałwana nie strzelić. <laughs> Chroń mnie, kurwa. <laughs> Bardzo czy kurde bałwan. Chroń mnie.
Ale nawala, nie?
Pająk w twojego zombiaka strzela, jak pająk zombiaka strzela. Uj, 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 oj.
No, no musiałeś to podpłynąć!
Oj, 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 ktoś nie trafił w zombiaka.
Wisisz mi name taga, wisisz mi name taga.
To i po bałwanie. F na czacie, F na czacie.
To co, Sandra? Never. Miło było poznać twoją bazę.
Jakie naura, chodź tutaj.
Patrz, Sandra, mogę... Słuchaj, ja chciałem rozwiązać to bardziej pogodę. Patrz tam w ręce. Oj, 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 się uspokój, co? Never.
Marcin ma name taga.
Mam na im tego.
Wisisz mi name taga.
Oj, oj, oj.
Dobra, weź, bo zaraz Silverfisha nazwę Sandra. Uspokój się. Obraź.
Wisisz mi name taga. Chodź tu z tym name tagiem.
Sandra.
Ten dzwoni. Dobra, wracam.